Zostać milionerem. Milion złotych zrobił na Allegro. Ho, mówisz, że zarobiłeś milion, powiedz lepiej, ile ci zostało na rękę. Im więcej takich kursów i produktów osoba sprzeda, powiedz, ile zarobiłeś. To jest bardzo ciężkie do zrobienia. Czy ty w ogóle masz szansę zostać milionerem? Czy masz szansę zbudować biznes, który w ciągu dwunastu miesięcy zrobi dla ciebie milion złotych przychodu, sprzedaży? Czy ty jesteś w stanie to zrobić? Czyli co masz zrobić, żeby rzeczywiście zostać milionerem? I jak to jest być tym milionerem? Czy to, co słyszysz rzeczywiście w gazetach, w radio, w telewizji o tych milionach, to rzeczywiście są to miliony w kieszeni? Większość ludzi nigdy nie celuje w kwotę taką jak milion, bo jest to kwota tak duża i tak niewyobrażalna, że nawet nie wiadomo, jak się za to zabrać. Dla wielu osób kwota milion w zasadzie w głowie nic nie mówi. Wiele osób, które już w, w jakiś sposób taką kwotę ogarniają, marzą o takiej kwocie, to dla takich osób wydaje się, że posiadanie miliona to jest przepustka do wolności do końca życia. W perspektywie praktyki ci, którzy miliona nie osiągnęli, to uważają, że to jest bardzo ciężko i bardzo trudno. Dla osób, które dochodzą do miliona, wiedzą, że to są żadne pieniądze. I teraz, co ty możesz zrobić, żeby na początku wykonać ten pierwszy krok i rzeczywiście zobaczyć, że do takiego miliona możesz dojść? Zróbmy prostą kalkulację. Zobacz, jeżeli ty pracujesz przez okres dwunastu miesięcy, to ile miesięcznie musisz zarobić, ty bądź twoja firma, żeby wygenerować milion? Jeżeli jeden milion złotych podzielimy sobie na dwanaście, to zwróć uwagę na to, że miesięcznie twoja firma musi zrobić przychodu osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery. osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery złote miesięcznie. Tak? I teraz zobacz, czy kwota osiemdziesiąt trzy tysiące to już jest kwota bardziej do ogarnięcia, czy nie? Jak widzisz, nie jest to kwota, która już może paraliżować w jakikolwiek sposób, tak? I teraz zobacz, ciężko jest dla ludzi wykombinować, co zrobić, żeby zarobić milion złotych. Ale czy ciężko jest dla osoby wykombinować, co zrobić, żeby w ciągu miesiąca zarobić osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery złote? Już trochę inaczej to wygląda. Teraz kolejną rzeczą jest to, że zauważ, twoja firma, załóżmy, że miesięcznie pracuje przez trzydzieści dni, bo jeżeli na przykład masz sklep internetowy albo zatrudniasz ludzi, to możesz pracować spokojnie w weekendy, to miesięcznie w perspektywie, w perspektywie takiego miesiąca, tak załóżmy, że ma trzydzieści dni, to ile twoja firma musi zarobić dziennie? I zobacz, jak podzielimy sobie osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery przez trzydzieści, to dochodzimy do kwoty, która wynosi dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem złotych. dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem złotych. Czy trudno jest wygenerować kwotę dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem złotych?
Zobacz, że ta kwota dziennie już jest dużo bardziej do ogarnięcia, tak? I teraz zwróć uwagę na to, że jeżeli masz na przykład sklep internetowy, to Twój sklep internetowy może pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ale większość osób pewnie będzie chciało pracować osiem godzin na dobę, w szczególności jeżeli masz firmę na przykład usługową. Więc zauważ, że zarobienie dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem złotych już wydaje się bardziej realne niż zarobienie miliona. Ale jeżeli popatrzysz sobie, że załóżmy, ty pracujesz osiem godzin, to ile byś musiał zarobić na godzinę, żeby taką kwotę wygenerować? Jeżeli podzielimy tą kwotę na osiem, otrzymujemy trzysta czterdzieści siedem złotych i dwadzieścia pięć groszy na godzinę. Teraz zobacz, trzysta czterdzieści siedem złotych dwadzieścia pięć groszy to często jak idziesz na przykład do jakiegoś topowego lekarza, to taki topowy lekarz za wizytę spokojnie bierze trzy i pół stówki. Za godzinną wizytę na luzie często trzy stówki biorą lekarze za piętnasto-dwudziestominutową wizytę, którzy mają duży prestiż. Mają duży prestiż, tak? Więc zobacz, że taka osoba już bardzo łatwo może taką y, kwotę ogarnąć. I teraz, co jest ważne, że gdy będziesz robił powyżej tam stu osiemdziesięciu tysięcy złotych, to będziesz tak zwanym vatowcem, więc milion złotych będzie również z podatkiem tak zwanym V A T dwadzieścia trzy procent. Czyli jeżeli odejmiemy od tego dwadzieścia trzy procent V A T-u, to tak zwana kwota netto na godzinę to jest dwieście osiemdziesiąt dwa złote. Czyli zobacz, musiałbyś zarabiać dwieście osiemdziesiąt dwa złote netto na godzinę przez osiem godzin dziennie, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, żeby po roku wygenerować milion przychodu. I teraz zobacz, czy dwieście osiemdziesiąt dwa złote na godzinę to jest dużo czy mało? I tutaj oczywiście wszystko się rozchodzi o indywidualny temat, bo jeżeli zarabiasz na przykład piętnaście złotych na godzinę, a są takie prace, gdzie się piętnaście złotych na godzinę zarabia, to dwieście osiemdziesiąt dwa złote to jest zdecydowanie duża kwota, tak? Możesz mieć pracę, w której zarabiasz dwadzieścia pięć złotych na godzinę, więc kwota dwieście osiemdziesiąt dwa na godzinę to jest zdecydowanie dużo, tak? Są też takie prace, w których na przykład taki jak na przykład programista, to może zarabiać na przykład pięćdziesiąt złotych na godzinę, może zarabiać sto złotych na godzinę, tak? Albo może zarabiać sto pięćdziesiąt złotych na godzinę. Zauważ, że na przykład trener personalny zarabia między sto a sto pięćdziesiąt złotych na godzinę za to, że robi trening, tak? Więc zwróć uwagę na to, że są osoby, które będą startować z takich poziomów i dla nich dojście do dwustu osiemdziesięciu dwóch złotych netto za godzinę będzie wymagało więcej pracy i zaangażowania, a dojście komuś, kto zarabia sto czy sto pięćdziesiąt złotych, będzie wymagało mniej. I teraz, jeżeli popatrzysz sobie na kwotę dwieście osiemdziesiąt dwa złote, a chciałbyś w perspektywie roku wygenerować milion, to Twoim zadaniem nie jest myśleć o tym, co masz zrobić, żeby zostać milionerem, tylko trzeba zrobić to w dużo prostszy sposób. Pomyśl sobie, co możesz zrobić jako osoba, żeby zarobić dwieście osiemdziesiąt dwa złote netto na godzinę. I teraz to już jest dużo łatwiejsze wykminienie, tak? Jak to zrobić. I teraz zwróć uwagę na to, że są branże, które są tak zwane high paid za godzinę, czyli na przykład programista może wziąć dwieście złotych za godzinę albo trzysta, jak jest dobrym programistą, bez problemu, tak? Ale ciężko by było na przykład krawcowej, czy na przykład fryzjerowi wziąć kwotę dwieście osiemdziesiąt dwa złote za strzyżenie. Zgodzisz się ze mną, że to jest mało realne, tak? W większości miast. W związku z tym takie osoby, które wiedzą, że w ich branży realia nie dają możliwości wygenerowania takiej kwoty stawki godzinowej, powinny podejść do tematu w troszkę inny sposób. I teraz popatrz, co ty możesz zrobić na początku? Na początku musisz sobie zobaczyć, na jakim pułapie jesteś godzinowym i ile razy musisz podnieść swoją pensję, żeby osiągnąć dwieście osiemdziesiąt dwa złote za godzinę. No i teraz pytanie, czy ty możesz zwiększyć swoje zarobki? Co możesz zrobić, żeby zwiększyć swoje zarobki? O ile musisz zwiększyć swoje zarobki? Czy to będzie o kwotę sto trzydzieści dwa złote, tak jak w tym przypadku? Czy to będzie o na przykład kwotę dwieście sześćdziesiąt siedem złotych, na, tak? Z piętnastu na przykład o dwieście sześćdziesiąt siedem. W tej sytuacji jest to trudniejsze niż w tej, tak? I teraz zobacz, prosty przykład. Załóżmy, że mamy trenera personalnego, który sam zarabia w okolicach stu złotych na godzinę. Mała będzie szansa, że taki trener szybko osiągnie status polskiej gwiazdy, żeby zarabiać dwieście osiemdziesiąt dwa złote na godzinę. Ale jeżeli taki trener wyszedłby za granicę i za granicą oferował takie same treningi, na przykład w formie online'u, to już jest w stanie spokojnie wziąć sto na przykład euro albo na przykład osiemdziesiąt euro od klienta. A nawet jak weźmie, zauważ, siedemdziesiąt euro, co jest spokojnie stawką do ugrania, jest w stanie wygenerować dwieście osiemdziesiąt dwa złote netto od per klient, tak? Żeby w perspektywie roku, pracując osiem godzin dziennie, zostać milionerem. Druga kwestia jest taka, że taki trener personalny lub taka osoba, która załóżmy zarabia dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt złotych na godzinę, często ciężko będzie tej osobie podnieść tak drastycznie ilość zarabianych pieniędzy, to taka osoba jedyne co może zrobić, to zacząć budować wokół siebie zespół. I załóżmy, że taki trener personalny nauczy się marketingu, biznesu, pozyskiwania klientów, zatrudniania ludzi. To może sobie wziąć drugiego swojego trenera personalnego i dogadać się z nim, że da mu siedemdziesiąt złotych za trening. I dla takiego trenera personalnego, który nie umie pozyskiwać klientów, jest to świetny pieniądz, dlatego że odpada mu bardzo dużo kosztów. Często taka osoba może zgodzić się na pracę za pięćdziesiąt złotych na godzinę, kiedy nie będzie musiała przechodzić przez ten cały trud pozyskania klienta. W takiej sytuacji ten trener tworzy sobie drugie źródło dochodu, które dokłada mu na przykład kolejne pięćdziesiąt czy trzydzieści złotych, tak? I zwróć uwagę, że zatrudniając kilku takich trenerów personalnych, ta osoba może dojść do kwoty dwieście osiemdziesiąt dwa złote netto przychodu za godzinę.
Taką samą rzecz, taki sam wariant można oczywiście zrobić również z produktami. I dlaczego wskazuję Ci, żeby generować większe kwoty, warto zbudować albo wokół siebie zespół, albo pójść w sprzedaż produktów. Dlatego, że ciężko jest pracując samodzielnie jako jedna osoba zostać milionerem. Jest bardzo mało osób, które są w stanie tylko i wyłącznie swoimi rękami zrobić milion sprzedaży rocznej. To jest bardzo ciężkie do zrobienia. Oczywiście, jeżeli taki trener personalny chciałby zrobić sobie kolejne źródło dochodu, to mógłby nagrywać kursy online, nagrać taki kurs raz, sprzedać go do na przykład dziesięciu tysięcy osób po na przykład sto złotych, tak? I już tylko robiąc tą jedną czynność, taka osoba może zostać milionerem. I zwróć uwagę na to, że wniosek z tego płynie następujący. Nie jest tak trudno zarobić kwotę dwieście osiemdziesiąt dwa złote na godzinę, jeżeli na przykład nagrywasz kursy online, zatrudniasz ludzi, czy sprzedajesz produkty i sprzedajesz tych produktów coraz więcej. Ciężko jest natomiast wygenerować taką kwotę, jeżeli tylko i wyłącznie zajmujesz się samodzielną pracą. Jeżeli chciałbyś sam pracować, nikogo nie zatrudniać, nie zakładać firmy, musisz stać się jednym z najlepszych ekspertów w kraju i pracować w takiej branży, gdzie chcą Ci płacić. Ale kwota dwieście osiemdziesiąt dwa złote na godzinę jest jak najbardziej osiągalna. Lub druga opcja, którą chcesz, jeżeli nie chcesz być najlepszym ekspertem w kraju w najlepiej płacących branżach, to jest właśnie przygotować na przykład umiejętność zatrudniania ludzi w swoim zespole i zatrudnić osoby, które pomogą Ci wykonać pracę. Bo zobacz, że łatwiej jest zarobić dwieście osiemdziesiąt dwa złote na godzinę, kiedy pracujesz w pięcioosobowym zespole, a trudniej jest zarobić dwieście osiemdziesiąt dwa złote na godzinę, kiedy się pracuje samodzielnie. Taka osoba oczywiście może nagrywać kursy online lub może sprzedawać produkty. Im więcej takich kursów i produktów osoba sprzeda, tym łatwiej jest w stanie podbić właśnie swój wynik godzinowy. Najważniejsze jest to, żebyś Ty się nie skupiał na początku na tym tylko i wyłącznie, żeby uzyskać wynik milion. Ale najpierw postaraj się wykombinować, co możesz zrobić, żeby w godzinę zarobić dwieście osiemdziesiąt dwa złote netto, czyli trzysta czterdzieści siedem złotych dwadzieścia pięć groszy brutto. Jeżeli uda Ci się raz to zrobić, to potem wykombinuj, jak to robić co godzinę. Czyli jak dojść do kwoty osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery złote miesięcznie. Jeżeli uda Ci się w jednym miesiącu zarobić taką kwotę, to bardzo możliwe, że w kolejnych miesiącach jej od razu nie zarobisz, ale już jak raz się uda, to będziesz kombinował, co zrobić, żeby ten wynik powtórzyć. I w pewnym momencie nauczysz się tym tokiem myślenia powtarzać taki miesiąc i w perspektywie czasu dojdziesz do sprzedaży jednego miliona złotych. Co jest oczywiście istotne, że taki mit. Wiele osób twierdzi, że jeżeli Zrobi sprzedaż na milion, to nagle jest milionerem i wszystkie pieniądze są w jej kieszeni. To jest nic bardziej błędnego. Jeżeli słyszysz takie historie, sprzedał na Allegro, milion złotych zrobił na Allegro, to pamiętaj, że jest to milion złotych sprzedaży. Ile zostało w ręku takiej osoby? Zazwyczaj zostaje w rękach takiej osoby od pięciu procent do około dwudziestu procent. I to jest standard, czyli z miliona takiej osobie zostaje od pięćdziesięciu tysięcy złotych do nawet dwustu tysięcy złotych. I to jest standard. Jeżeli masz bardzo dobrze zrobiony biznes, to może zostać Ci na przykład trzydzieści procent i wtedy zostaje Tobie trzysta tysięcy złotych. I mówię tutaj już po opodatkowaniu podatkiem V A T zazwyczaj sto dwadzieścia trzy procent, po odliczeniu kosztów prowadzenia działalności gospodarczej, tak? Kosztów prowadzenia działalności gospodarczej i po odliczeniu dziewiętnastoprocentowego podatku V A T. Jeżeli uważasz, że jak zarobisz milion, to ci zostanie milion, to tak nie zostanie. A jeżeli jesteś takim typem na przykład mądrym, który nie prowadzi biznesu, to taki mądry typ, który nie prowadzi biznesu, na przykład mówi: ho, mówisz, że zarobiłeś milion, powiedz lepiej, ile ci zostało na rękę. Zazwyczaj w biznesie taka dobra szkoła dla ciebie biznesowa to jest to, że ludzie posługują się kwotą przychodu. Mało jaki biznesmen w świecie biznesu posługuje się kwotami zysku. Mało kto mówi, jakie płaci podatki, ile płaci podatków, jakie ma koszta prowadzenia działalności bieżącej. I sam fakt zadania takiego pytania, zrobiłeś milion, ale wiesz, Dawid, milion przychodu, sprzedaży to nie jest zysk. Powiedz, ile zarobiłeś. Takie pytania są w świecie biznesu niepoważne. Każdy wie, że przychód nie równa się zyskowi, wartość sprzedaży nie równa się wartości tego, co ci zostaje na rękę. Tylko osoby nieświadome w prowadzeniu działalności gospodarczej nie odróżniają tego albo próbują zgrywać cwaniaka, mówiąc a powiedz. I teraz od razu Wam powiem, że w, powiem, że w świecie biznesu zadawanie takiego pytania to nie wypada w ogóle. To nie jest jakby, to niedobrze świadczy o człowieku, jak takie pytanie zadaje. Więc to na przyszłość od razu Wam mówię, jak chcecie zostać biznesmenami poważnymi i będziecie takie pytania zadawać, to nikt Was nie potraktuje poważnie, bo, bo to nie jest poważne. Każdy przedsiębiorca wie, czym się różni przychód od zysku, a jak Wy próbujecie ich złapać na tym, że a wiesz, powiedz lepiej, bo wiesz, bo przychód to nie jest to samo co zysk, to oni wiedzą. I sam fakt zadawania takiego pytania to jest po prostu głupota. Więc uniknijcie sobie tego w przyszłości. I realnie rzecz ujmując, popatrzcie, możecie mieć, realnie rzecz ujmując, na przykład sto czy dwieście złotych z pracy własnej i wtedy cały zysk trafia do Waszej kieszeni, albo możecie zrobić team, który będzie kosztował, bo utrzymanie firmy kosztuje, każdy chce zarabiać, ale zarobione pieniądze przez cały team w części trafiają do kieszeni Waszej. A to oznacza, że jak masz dobrze zrobiony biznes, to możesz w nim nie pracować, albo doglądać ten biznes, albo pracować w rzeczach, które na przykład lubisz, a resztę zostawić innym specjalistom. Ale dzięki temu masz możliwość wygenerowania większej przebitki. Też oczywiście, jeżeli prowadzisz biznes i dojdziesz do miliona i nauczysz się to robić raz, to będziesz wiedział, że jest to dosyć proste i będziesz mógł to powtarzać albo robić na przykład dziesięć milionów. A jeżeli chcesz zobaczyć, jak wykonać taką drogę, bo może okaże się, że dla Ciebie pójście w taką drogę wygenerowania takiej kwoty to jest coś, co chciałbyś zrobić, Ciebie to jara, chciałbyś pójść w tym kierunku, to ja mam taki program szkoleniowy, który nazywa się Niezależny Przedsiębiorca i on pokazuje, co Ty musisz w praktyce zrobić krok po kroku, żeby rzeczywiście do tego miliona dojść. Jeżeli byłbyś zainteresowany dołączeniem do tego programu, to zobacz link, który znajduje się poniżej w opisie, a ja mogę pokazać Ci, jaką drogę musisz przejść i co musisz wykonać, żeby rzeczywiście do tego dojść. Najważniejsze jest, żebyś uwierzył, że Ciebie na to stać. Oczywiście jest ciężka praca przed Tobą i przed każdym, ale jak to z każdą ciężką pracą, jak raz coś wykonasz, to potem staje się to proste. Jeżeli masz ochotę, to serdecznie Cię zapraszam. Także jak widzisz, bycie milionerem jest osiągalne dla każdego. Jeżeli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, zostaw komentarz i pamiętaj, żeby nie pytać o to, Dawid, wiadomo, że milion sprzedaży, ale wiesz, Dawid, milion sprzedaży to nie jest to samo, co milion zysku, więc powiedz, ile zostało na rękę, tak? To już o takie rzeczy możecie nie pytać nigdy, wiecie dlaczego. Jeżeli chcecie zapytać o każdą inną rzecz, to jak najbardziej zapraszam. Oczywiście pamiętaj, że, że, że jeżeli chcesz być na bieżąco z filmami, które publikuję, to tutaj kliknij w czerwony przycisk subskrybuj, kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia, zostaw łapki w górę, zostaw komentarz i oczywiście zapraszam Cię do wzięcia udziału w moim programie Niezależny Przedsiębiorca, jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak krok po kroku właśnie wykonać takie działania. Oczywiście z perspektywy praktyki powiem Ci, że jak to zrobisz raz, to jest to łatwe, ale jak nie wiesz, jak się za to zabrać, to dla wielu osób, które błądzą, może być to niewykonalne i totalna abstrakcja.